Cześć kochani, zapraszam Was dzisiaj na nowy haul zakupowy, ubraniowy, uwaga, z lumpeksu. Mam dwie pełne siaty ubrań z ciucholandów. Jeżeli lubicie tego typu filmiki, to kliknijcie łapkę w górę. No i słuchajcie, ja kiedyś na początku mojego kanału na YouTubie nagrywałam bardzo dużo tego typu filmów. Po prostu często chodziłam po ciuchach, no i miałam czas na to. Teraz ze względu właśnie tego, że nie mam czasu za bardzo, to nie chodziłam, ale byłam ostatnio w moim rodzinnym mieście i właśnie wybrałam się na łowy i pokażę Wam, co tutaj właśnie ciekawego kupiłam. Więc słuchajcie, zaczynamy. Jeszcze rzeczy są nieuprane, ponieważ chciałam, żeby były metki, żeby móc Wam powiedzieć, za ile kupiłam te rzeczy. No i wydaje mi się, że w tych takich mniejszych ciucholandach ceny się zachowały z tego starego okresu, a w tych takich dużych, no niestety jest dużo rzeczy droższych. Pierwsza rzecz, jak widzicie, super wakacyjna bluza. Tutaj, jak widzicie, jest nadruk ananasa, kwiatów, palm i napis Aloha. I słuchajcie, zapłaciłam za tą bluzę 8,50. Jest to rozmiar S. No i wydaje mi się, że jest to bluza z New Yorkera, przynajmniej tak po metce, więc to jest pierwsza rzecz. I słuchajcie, tak jak sobie patrzę do siatki, będzie bardzo dużo rzeczy z paskami. Nie wiem, czy wy, ale mi się wydaje, że ja jakoś z tymi ubraniami w paski jestem kojarzona, bo bardzo często je noszę. I pierwsza bluzka, <laughs> pierwsza rzecz w paski, to jest tak jakby taki crop top, może troszeczkę dłuższy, nie taki bardzo krótki, w paseczki i słuchajcie, z flamingami. Czy wy to widzicie? Ja uwielbiam flamingi, uwielbiam paski, więc myślę, że jest to idealne połączenie. No i właśnie ta bluzka jako crop top jest dość dłuższa, więc nie będzie aż tak dużo <laughs> brzucha widać. Rozmiar 10, 38 i cena to 12 zł, więc jak za taką bluzkę z Ciucholandu to dosyć sporo. To było akurat kupione w dzień dostawy i tak pokazuję z jednego sklepu, słuchajcie, żebyście widzieli, co kupiłam. Kolejna rzecz w paski, taka bardziej już elegancka, jest to taka narzutka, powiedziałabym, że marynarka, ale bez guzików. Tutaj ma takie wykończenie po dwóch stronach, kieszonki z suwakami. Zobaczę, czy w ogóle tu są kieszenie. Są, no to spoko, bardzo fajna sprawa. No i to jest mój rozmiar, bardzo dobrze to na mnie wygląda i myślę do jakiejś sukienki, czy nawet do jeansów będzie spoko. 13 zł, więc jak na taką rzecz nie najdrożej. Słuchajcie, kolejny Ciucholand, właśnie taki wielki, gdzie ja tam, nie wiem, bardzo dużo czasu spędziłam. Kupiłam też nie tylko rzeczy dla siebie, ale też dla psa, to za chwilę też Wam pokażę. Pierwsze rzeczy, jakie kupiłam, wydaje mi się, że to będzie fajnie w kuchni wyglądało jako taki element kolorystyczny, albo do jakiejś sesji zdjęciowej, kuchennej, wiecie, bobeczki takie tam. Za 4,90 kupiłam taką rękawicę z flagą i taką ściereczkę, ręczniczek kuchenny też z flagą za, ile to kosztowało? 5,90 i to jest nowe z metkami, jak widzicie, obydwie sztuki. O, tu od razu Wam, słuchajcie, pokażę rzeczy dla pieska. Słuchajcie, ja dla pieska kupuję zabawki dziecięce. No i jak byłam w Ciucholandzie, to tak po 3-4 zł Kupiłam właśnie takie kocyki, pierwsze zabawki dla dzidziusiów i to mój pies bardzo lubi. Polecam Wam dla zwierząt właśnie kupować zabawki w lumpie, bo wiecie, one to szybko rozwalą, a cena nie jest duża. Poza tym takie zabawki dziecięce po prostu nie są zniszczone, bo ile te dzieci się tym po prostu pobawią, no niedużo. Więc tutaj mam jeszcze z takim słonikiem, to jest fajne właśnie, bo piesek to ciąga, może się do tego też przytulić. Tak jak mówię, 3-4 złote, taka kaczuszka i <laughs> słuchajcie, jeszcze to jest śmieszne, to jest chyba taka pacynka, no dokładnie, świnka Pepa. O, jak ja będę to na palce nakładać i pies będzie za tym latał, już to widzę. I kupiłam też poduszkę za 3 złote, taką właśnie, o, i planuję dać ją właśnie dla pieska. Słuchajcie, kupiłam też pościel, nie brałam tej pościeli, bo bym tutaj się po prostu zagubiła, ale ta pościel kosztowała tak około w komplecie, wydaje mi się, że z 15 zł może. O, złotych. Tutaj jest akurat poszewka, jednorożce, jak widzicie, na odwrót pokazuję, do góry nogami, o. Fajna. I tutaj z drugiej strony szara, wcale nie zniszczona. Tylko słuchajcie, jest troszkę za duża, ale to dam do zwężenia, więc jeszcze sobie dodatkową poduszkę, poszewkę dorobię, bo tutaj akurat jedna poszewka jest. No i lecimy, słuchajcie, z ciuchami dalej. Kolejna rzecz, paseczki może pokażę. O, to jest piękne, zobaczcie. To mi się mega podoba. To jest taka bluzka, też krótsza i jak widzicie, ona jest na zakończeniach wykończona taką fajną koronką. Może położę tak rękę, o, i będzie tu widać coś w tym stylu. I na rękawach ma to samo. Jest to Topshop, rozmiar 38 i cena to 12,60. Same paski będą. <laughs> Kolejne paski, troszkę inne, też z koronką. Taki t-shircik już takiej zwykłej, normalnej długości i jest to Doroty Perkins dziesiątka. Trochę, aha, to jest rozmiar 42, ale nie jest jakieś duże. Trochę luźniejsza ta bluzka, ale jest ok. Cena to była 13,90. No tak jak kojarzę właśnie w tych takich większych ciucholandach <clears throat> było kiedyś taniej. Następna bluzka, którą wzięłam do nagrywek na kanał Grampaula, a wzięłam też ją z tego względu, że słuchajcie, to jest bluzka emoji i tutaj jest też panda, <laughs> więc myślę, że sobie z pandą zrobimy takie zdjęcie mega kolorowe, do jakiegoś zdjęcia też będzie super. Tania nie była, bo 15 zł. I to jest rozmiar 40. No taka luźniejsza z tyłu jest biała, ale wygląda po prostu zabójczo, zabójczo. Kupiłam, słuchajcie, też sukienkę, już Wam ją pokazuję. O. Jak ją zobaczyłam w taki sposób, byłam z mamą, więc mama mi ją dała, mówię, taka welurowa, ale zobaczcie, zakończenie jest bardzo fajne, więc tak wygląda ona. Ciach, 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 ciach. I na dole ma frędzle. No i te frędzle rzeczywiście robią robotę, fajnie to wygląda. Jest to firma Boho za 15,70. Wiadomo, no w sklepie normalnie za tyle nie kupimy sukienki, no uważam, że jak na lumpy jakoś to tanio nie jest. Także tak ona wygląda. Moim zdaniem super, więc obserwujcie mojego Instagrama i vlogi, bo tam na pewno będę się Wam pokazywała właśnie w tych różnych ciuchach.
latem. Kolejna sukienka, którą kupiłam. Kupiłam ją z tego względu, że jest ona taka bardziej elegancka, a jak czasem by mi się takie rzeczy przydały, to po prostu bym czegoś takiego nie miała, więc ona, bo zazwyczaj te sukienki takie, wiecie, są bardzo, bardzo obcisłe i tak naprawdę ja nie lubię nosić takich mocno obcisłych rzeczy, więc to jest rozmiar 42, jest troszeczkę luźniejsza, ale mi to nie przeszkadza. Fajnie wygląda i cena 28,60. No sporo, ale potrzebowałam takiej elegancszej rzeczy. Następna sukienka, to bym powiedziała taka typowo wakacyjna. W ogóle mi ten krój jakoś nie leżał, ale powiem Wam, że jak gdzieś się jedzie na wakacje i jest tak gorąco, to człowiek nie myśli, żeby to wszystko było mega dopasowane, tylko po prostu, żeby to było wygodne. Więc to jest H&M, rozmiar S, cena 15,90. Taki mamy tutaj wzór, co tu w ogóle jest? Jakieś kwiaty na różowym tle, że tak powiem. Jest to taka sukienka po prostu, jak ja bym to powiedziała, bez kroju. Taka szeroka dość, ale na pewno będzie wygodna. Lecimy dalej i słuchajcie, mam bluzeczkę jeansową, po boku wykończona koronką i jest już ona bardzo krótka, więc muszę znaleźć coś z wysokim stanem. I tutaj na dole wiąże się po prostu taki supełek. Firma nie wiadomo jaka, cena 13,70, taka oto bluzeczka. O, ciach. I lecimy z kolejną bluzką. Słuchajcie, tutaj ona jest taka sportowa, nie wiem, może na jakieś treningi będę chodzić, nie wiem, ale takie sportowe rzeczy na co dzień też myślę, że fajne. Tutaj jest taki efekt super, ponieważ z drugiej strony jest ten nadruk i dzięki temu tutaj mamy jakby prześwitywanie tego nadruku. Cyferka i co mi się spodobało, to bardzo szerokie wycięcia tutaj, więc właśnie do jakiejś tam aktywności będzie spoko. O, tak ona wygląda. I ostatnia rzecz z tego ciucholandu, ale nie ostatnia w tym haulu, jest to, uwaga, bluzka w paski. Ona jest z H&M-u, rozmiar M, ale spodobała mi się, bo właśnie ma tutaj takie fajne wykończenie i rękawki ma z koronki. Więc słuchajcie, niby paski, ale każda jakaś tam inna. 14,60. I następne rzeczy, które Wam pokażę z ciucholandu, były one kupione na promocji, gdzie było minus 50 od ceny z metki. Więc już Wam pokazuję. Pierwsza rzecz jest to sweterek. No niby mamy teraz lato, wiosna, ale sweterek, słuchajcie, jest bardzo cienki i wydaje mi się, że będzie fajny do jakiejś sukienki. Chyba mi się coś zrymowało. Więc jest po prostu on taki beżowy, troszkę większy, nie jest zapinany, ale tak. Tu ma taką koroneczkę i słuchajcie, na końcach też ma taką koronkę, więc będzie naprawdę ekstra wyglądał. O, coś w tym stylu. I cena jego była 8 zł, czyli zapłaciłam za niego czwórka, więc tutaj był fajny łup.
Następnie, słuchajcie, sukieneczka, więc już trochę tych sukienek, ile ja liczę? Chyba 4. Czwarta sukienka tutaj w tym holu. Jeansowa, na górze też z taką koronką. Jaka cena? 16 zł, czyli na pół, rozmiar 40. No nie wiem, ja w sumie noszę 38, 40 czasem też, ze względu właśnie na to, że sukienki często są na mnie po prostu, słuchajcie, za krótkie, bo jestem mega wysoka, więc biorę większe rozmiary. A tutaj akurat jest taki krój fajny, luźny, bo ma tutaj gumkę i tutaj ona się tak bluzuje, więc taka oto sukieneczka. I <laughs> słuchajcie, następna rzecz to hit, pewnie się ze mnie trochę pośmiejecie, no ale kupiłam rzecz na vlogmasy, będzie to idealnie pasowało. Sukienka świąteczna, tutaj ma taki puszysty kołnierzyk, guziczki, pasek, candy cane i na dole właśnie jest taka rozkloszowana, biała. Już to, słuchajcie, widzę na jakimś fajnym świątecznym zdjęciu. Na vlogmas będzie to ekstra wyglądało. 14 zł i podzielone, słuchajcie, na pół to 7 zł rozmiar L. No nie sądzę. Zobaczycie zresztą mnie w święta na pewno w tej sukience, bo już widzę pomysł na fotki z nią. I ostatnia rzecz z tych zakupów. Bluzka, która oryginalnie kosztowała 14 zł. No normalnie bym tyle za nią nie dała. Bo jest bardzo krótka, normalnie, słuchajcie, New Look, 12-13 lat, jeszcze dziecięca, ale wisiała na damskim dziale. Crop top taki, czyli dałam za siódemkę. No, będzie fajne, bo ja, słuchajcie, bardzo lubię nosić takie spódniczki rozkloszowane, one są troszkę wyższe i do tego takie krótkie bluzki. Fajnie to wygląda, więc napiszcie mi koniecznie w komentarzu, która rzecz z moich zakupów najbardziej Wam się podobała, no i czy chodzicie na lumpy, bo kiedyś była taka mega moda i tak jak ostatnio się przeszłam, to naprawdę było bardzo dużo ludzi w tych ciucholandach, więc może to powróciło. Jeżeli mieszkacie we Wrocławiu, to mi napiszcie, gdzie wpaść, bo we Wrocławiu, tam gdzie mieszkam, jeszcze nie byłam nigdy na ciucholandach, a może się wybiorę. Więc łapka w górę, jeżeli chcecie więcej filmików z moimi zakupami. Koniecznie zostawcie suba, na dole czerwony przycisk subskrybuj, wpadajcie na mojego Instagrama glampaula1 i mojego pieska, pies Panda, żeby zobaczyć, co tam u nas się dzieje na co dzień. Jak nie nagrywamy, to zawsze tam jesteśmy. Buźka, do zobaczenia w kolejnych filmach. Pa, pa!